Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza F C. W kolejnym odcinku, w którym e, Kozayashi staje przed niełatwymi zadaniami, bo tutaj gramy z Celtą Vigo. E, natomiast dobra, to już jest łatwe zadanie, bo ta Celta jest na szóstym miejscu w tabeli. My wchodzimy sobie teoretycznie z ławki na gotowe. Wierzę, że ten Kozayashi zrobi swoje. E, cztery do zera K wygrywamy, Kozayashi ocena sześć jeden, więc raczej to będzie minus niż plus, a szkoda, bo liczyłem, że gra sama nas ustawi w fajnej sytuacji przed meczem z Lazio, gdzie, przypominam, wygraliśmy jednym golem, mogliśmy mieć świetną asystę do Joselu, e, no ale nie wyszło. Widzielibyście to, gdybyście subskrybowali kanał, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, będzie mi bardzo miło z tego powodu. E, zapraszam też do zostawienia łapki w górę, jeżeli lubicie odcinki z tej serii, a my wchodzimy no absolutnie nie na gotowe, bo jeżeli stracimy bramkę z Lazio, em, to Włosi y, będą tutaj, o czekajcie, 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 patrzcie, bo tutaj, oj, gdybym dostał tą piłę, ale jeszcze jest okazja! Jezus Maria, to byłby rekord Ligi Mistrzów pewnie po pojawieniu się na boisku. Teraz jeszcze, aj, było blisko przechwycenia tej piłki, ale dobra, już trzeba bardzo od-, ostrożnie zagrać, żeby tu nie było straty. Dobrze. Słuchajcie, wracając do tematu. Y, oni wystarczy, że strzelą jedną bramkę i jest po robocie, y, więc jest remis i, i dogryweczka, więc tutaj trzeba naprawdę się postarać. Świetnie teraz asekurował tę sytuację Varane. Nam się zrobił straszny kit clash, natomiast to może sprawia, że rywale nas nie widzieli na tym skrzydle, gdzie staramy się przedrzeć, ale że my nie jesteśmy w stanie Romagnoliego wyprzedzić. No to muszę powiedzieć, że mnie zaskoczyło. No dobrze, wracamy. Ale już nie mamy gdzie, bo tak naprawdę atakujemy w kolejnej akcji. E, fajnie. Oj, ole chciał to Vlahović zrobić. Oleż chciał to Vlahović zrobić. No dobra, e, ale już teraz nie ma co się zachwycać nad podaniem. Trzeba się ustawić tak, e, żeby tutaj nie mogli przedrzeć się nasi rywale, bo widzę, że będzie próba. Ale świetnie, no Fede-, Federico Valverde w tej karierze to jest, yy, muszę powiedzieć, game changer absolutny, a teraz znakomicie e, udało się wyprzedzić rywali, szkoda tylko, e, że to, to, to było po-, to było podanie, więc jakby ja liczyłem, że tam ktoś będzie i nie zdążył Vlahović po prostu, a szkoda, bo to wyglądało naprawdę e, na coś z potencjałem. Teraz zgrywał do nas Serb, ale tu nie było jak się przedostać. E, no i krzyczę kolegom, podejdźmy, zaatakujmy, panowie, pasywność, e, to jest kręcenie na siebie tutaj bicza, e, no i na szczęście bardzo aktywny był Rüdiger w tej <laughs> sytuacji, ale teraz e, nie wiem, co robi Thibaut Courtois. Kupował nam czas, ewidentnie, chociaż potem to wybicie e, mocno na alibi. Ja myślałem, że to jest jeden z naszych, myślałem, że to jest Valverde, bo fryzura podobna, kolor koszulki był podobny, ale nie. E, no i trzeba teraz uważać, bo tu już jest Kamada, uderzenie zablokowane. Nie będzie stałego fragmentu, e, a dla nas może być to okazja do kontry, bo jest Vinicius, jestem ja, jest zagranie do środka, to jest jeden z naszych, tak jest, super. E, jest Valverde, my już tutaj wjeżdżamy sobie jako tak naprawdę prawie napastnik, żeby mogli nam koledzy dograć. E, możesz to wycofać, patrz. Pyk.
No nie było to dobre. Ej, ja próbuję biec, rywal mnie trzymał, widzieliście to? Eee, ale straszna była ta strata. Natomiast mamy Federico Valverde na szczęście. Dobra, i uciekaj. I zagrajmy górę. Spoko, bez straty, wreszcie. O, poprosiłem o zagranie, szkoda, że tam mnie nie, nie, mi tego nie dali. Natomiast traci piłę Fede Valverde i ta piłka, no, no, no lata teraz bez ładu i składu. Czuć, yy, że jest to końcówka i każdy po prostu stara się cokolwiek zrobić dla tego Lazio, żeby, żeby co, coś, coś tam, coś tam podziałali, ale e, nie udało im się to. Ale my gramy te piłki tak głupie, tak bezsensowne. E, no i Lazio jeszcze naciera. Staram się tutaj wraz z kolegami zabezpieczyć te wszystkie luki. E, no ale będzie jeszcze stały fra- Nie, nie będzie. Nie będzie stałego fragmentu gry, więc widać presja Bernabeu robi swoje. Cieszę się, że nie gramy dalej w tym meczu, bo powiem szczerze, rozpoznanie tutaj kto jest z kim i kto, kto chce mi piłkę zabrać, a kto chce, yy, a kto chce ją odebrać, w zasadzie przyjąć po podaniu, no to było coś e, ciężkiego. E, dobra, lecimy dalej do meczu z Osasuną. E, dostałem, patrzymy na zawodników powołanych. Jest Trent, Bellingham, Camavinga, Kepa, e, Nacho Fernandez, Ivan Ferguson oraz Thibaut Courtois. Nie ma oczywiście powołanego Kozayashiego. No i my ten czas wykorzystaliśmy podczas powołania na to, żeby tutaj potrenować i e, widział to Carlo Ancelotti, który e, powołuje nas do kadry na mecz z Osasuną Pampeluno. E, no dobrze, bierzemy sobie tu tutaj. W ogóle jest menadżerem miesiąca e, Ancelotti. Pierwszy raz coś takiego widzę. Żałuję strasznie, że tego nie kliknąłem, że tu nie zajrzałem. Muszę tu wcześniej, częściej zaglądać, bo naprawdę e, Carletto był... E, no miło by było, tak wiecie, zbić piątkę, może by zauważył, może by przypomniał sobie przy wyborze składu, kto wie. Ja wiem, że na starcie z Osasuną przychodzimy od razu na rzut rożny. Okej, okej, okej. Nie zamieniamy tego w asystę, ale e, no, chciałem powiedzieć, że będzie jeszcze jedna szansa. Nie będzie, ale teraz Vinicius Junior jak czołg. Jo, ale tam zdemolował ziomka Brazylijczyk. No i mamy już e, brameczkę szybko e, po naszym pojawieniu się na boisku. No niestety tutaj my nic nie zrobiliśmy, ale ważne jest to, że Osasuna już jest rozbita i mam nadzieję, że taka będzie do końca, że będą czuć, że będziemy czuć, że oni tutaj e, po prostu, no, no, że ich nie ma. Nie wiem, czemu ja tą piłkę dostałem w ogóle, e, ale dobrze, no udało nam się ją dobrze rozdysponować, bez straty. E, no i staramy się tu wcisnąć. Daj, daj, daj. Nie ma spalonego, strzał, gol.
Wow. Ależ pomyłka to była. No może gdybyśmy częściej grali, byłaby większa pewność siebie. No tak. E, widzimy, że trochę też tego timingu brakuje. Dobra, trzeba gonić, bo ta strata nie może być absolutnie e, pozostawiona bez naszej reakcji. E, już odbudowaliśmy, już tutaj zamykamy e, potencjalne linie podań po to tylko, żeby wyskoczyć w złym momencie, ale na szczęście mamy takiego ziomeczka jak Rüdiger, który nas ratuje. Garcia do nas, jak Joselu. Weź ty leć tam. I on poleciał i dostał trochę za mocne podanie. Szkoda, odetnijmy tu linię, żeby nie mógł zagrać. Świetnie, gramy do Winiego, Wini, nie, do Vlachowicza. Vlachowicz, uderz z tego, że była asysta. Nie było asysty, ale ważne, że ta piłka e, szła w miarę nieźle. Ja wychodzę tutaj, bo a, a nuż ta piła wypadnie i coś z tego nam wyjdzie. Nie wypadnie, bo to będzie gol, nie będzie gola, ale jest, jest okej, jest okej. Ciśniemy ich e, i widzimy, że nasza drużyna też chce tych goli, chce tych trafień. No i że ten Real Madryt naprawdę się tutaj e, spina o to, żeby gonić czołówkę La Liga. E, I zobaczmy, Vinicius, ta piłka gdzieś odbita od pięt Brazylijczyka przeszła, ale Camavinga bardzo dobrze asekuruje. E, jesteśmy tutaj my szeroko, możesz to rozegrać, super to zagranie. Widzę Winiego, który tam wbiega, ale raczej nie będę miał jak mu podać, dlatego zagrajmy tutaj i ty sobie z tego kropnij! E, nie zrobił tego za dobrze, Vlachowicz jeszcze tam atakował z byka dosłownie bramkarza. E, na szczęście nikomu się nic nie stało. E, Ale to pokazuje, jak bardzo głodni jesteśmy tych kolejnych trafień, jak też Vlachowicz chce się tutaj pokazać, właśnie do niego. Zagrana piłka przez nas, idę już tutaj szeroko. Myślałem, że dostanę podanie od tego Weimera, nie spodziewałem się, że tu ta piła przejdzie, więc no, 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 dlatego prosiłem o to zagranie, bo prosiłem, no tutaj nie mam zamiaru tego przed wami zatajać. Nie było spalonego, więc musimy pomóc tu naszym kolegom, żeby zachować czyste konto. Nie zachowamy raczej. Raczej zachowamy. E, przy takich wykończeniach rywali raczej zachowamy. Tu mamy wolną przestrzeń, więc zagraj to świetnie, Courtois. Przyjmiemy sobie to bez stresu, możemy nawet do Joselu to zagrać. E, on odgrywa jeszcze do tyłu. E, czy próbujemy coś tu jeszcze przeatakować? No zdajemy tą piłkę, no to... No to ją stracimy. Jezus Maria, jak ja zapominam czasami o tym, że to jest zupełnie inna gra niż ten. Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie upolowałem go, ale dobra. Może on jeszcze zawróci. Tam mu życie przeleciało przed oczami, jak zobaczył, jak go atakowaliśmy od tyłu, ale dobra. Eee, czy gra zostanie przerwana? Tak jest. No nie, nie była to zmiana wybitna, ale z drugiej strony nie była zła. Więc yy, przynajmniej tyle. Mm, na spokojnie do tego możemy podejść. Nie byłoby tu minusów żadnych, nie byłoby tu plusów. Przypominam, że system upgrade'ów na razie jest lekko wstrzymany e, po to, żebyśmy mm, trochę ustabilizowali przede wszystkim pozycję w zespole. Fajne jest to, że tu wpadają nam plusy za, e, no, za ten mecz, ale dostajemy bardzo dużo minusów za to, że nie gramy. No i przed meczem z Bilbao ja sobie jednak tutaj jeden trening machnę, bo to jest nie fair w tym momencie.
Że zostaliśmy tyle po łbie za to, że nic złego nie zrobiliśmy, a tak sobie to wyrównujemy. Słuchajcie, wchodzimy e, na boisko e, i w sytuacji, w której zostaje jedenaście minut do końca, jest zero do zera, więc to jest idealny moment, żeby podbić swoje e, akcje u trenera, żeby pokazać, że jesteśmy tą różnicą w tym zespole. E, I zobaczymy, czy nam się to uda. Jesteśmy tu do grania, nie decyduje się Garcia na to, teraz raczej powinien podać. Zgrywamy od razu do środka, rozpędzamy się, świetne to podanie, widzimy. Ujujujujujujujujuj, widzieliśmy Vlachowicza, słuchajcie. No czy to wyjście bramkarza było potrzebne? No chyba tak, w sensie... No ta piłka leciała na głowę Serba pięknie. Oczywiście gra tego nie widzi, gra tego nie docenia, ale my to widzimy i zdajemy sobie z tego oczywiście sprawę, że to dośrodkowanie z pierwszej piłki, no nie wiem, to by była asysta, to by była asysta, natomiast no tutaj Unai Simon no powinien zrobić to po prostu lepiej. Jak już decydował się na wyjście z bramki, powinien zrobić to lepiej. Natomiast gdyby nie wyszedł z bramki, to wszyscy mieliby pretensje, że nie wyszedł. Tak czy siak, ważne jest to, że to wejście Kozayashiego w tą boczną strefę zasiało ferment, że ta wrzutka była naprawdę dobra, że to było, to było po prostu to. E, jesteśmy przeniesieni na lewą pomoc, więc tutaj te nasze dośrodkowania rzeczywiście też mogą się przydać. Tymczasem patrzymy na to, co wydarzy się tutaj, bo mocne e, dogranie w pole karne, e, ale na szczęście poradziliśmy sobie z tym. Czy ja mam tam komu podać? No mam, no muszę zrobić to po prostu w ten sposób. Vlahović. Świetnie, świetnie, świetne zagranie. E, przyjmujemy tą piłkę. Nie najlepiej, ale jest wrzuteczka. No i tym razem Unai Simon bez problemu. No, mogłem poczekać, żeby ta piłka przestała skakać. Nie wiem, czemu braliśmy ją na udo, tak żeby sobie utrudnić jeszcze chyba. Ale tutaj bliscy byliśmy przechwytu. E, nie wyszło, ale jest jeszcze okazja. E, zgrywamy do środka. E, Vlahović, Joselu, Vlahović do nas. Lepiej, lepiej, lepiej byku, ale jest tu Jude Bellingham, e, czyli jest szansa na przechwyt, tak też się dzieje. Dostaniemy tą piłkę od Vlachowicza, tak też się dzieje. Zagrywamy ją do Joselu, ten strzela prosto w bramkarza. Liczyłem, że szczerze powiedziawszy podam to do Valverde, ale gra e, sczytała to dosyć szybko, więc fajnie, bo w miarę z pierwszej, ale szkoda, że poszło tam, gdzie... Ojojojoj, blisko było przechwytu! A ja jestem byłem na spalonym, okej. Okay. Ehm, szkoda, że wyszło tam jak wyszło. Teraz dziewiąteczkę odetnijmy, bo to wygląda źle. To jest Williams. Nie można mu się dać rozpędzić i zrobiliśmy to świetnie. E, jesteśmy tu do gry. E, dostajemy to zagranie. Czekamy na wyjście Vlachowicza, ale... Pff, no zamieszaliśmy się z nim totalnie. Kto gdzie podaje, kto gdzie biegnie. E, totalny brak wyczucia, ale i tak tę piłkę wygrywamy. Dobra, wiecie co? Spróbujmy. Dobra. Czy z waszej kamery to też wyglądało jak, jakby szło w światło bramki i... Ee, Unai Simon w ogóle nie reagował. Ja już miałem serce, tak mi szło do góry, już tak sobie myślę, nie, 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 mamy to, nie? No ale niestety, teraz jednak wygrana, świetnie piłka w środku.
Pod nogami Vlachowicza. E, jesteśmy tu już, już do gry nawet od Vlacho, ale ten będzie uderzał, no musi uderzać w takiej sytuacji, mimo że swoją słabszą prawą nogą to Vlachowicz wsadza piłę do siaty. E, no i mamy już dwa do zera, więc pewne zwycięstwo na Stadio Santiago Bernabeu, e, bo wydaje się, że tutaj Athletic Club no raczej nie jest w stanie już nam zagrozić i, i, i nie ma tego czegoś w dzisiejszym spotkaniu. Obserwujemy jeszcze, co będą chcieli zrobić, ale to podanie to, to, to był dramat. To, to, to tak, tak to nie można grać. Jesteśmy my do gry. Jeszcze czekamy, żeby nakarmić tu jednego z naszych kolegów. Chciałem to... Już myślałem, że nie gwizdnie tego sędzia. Już myślałem, że tego nie gwizdnie, bo ja tam byłem do dogrania, widzieliście, jakby to, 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 to po prostu no, no byłem sfaulowany. No, jakby nie ma co do, dalej się nad tą historią rozczulać. Um, patrzymy jeszcze na tą sytuację, czy coś się wydarzy, ale nie dzieje się nic. Ważne jest to, że Real Madryt wygrywa. Duży udział przy tym e, pierwszym golu nasz. Oczywiście on jest nie do odnotowania przez grę, ja to też po części rozumiem, chociaż wydaje mi się, że przy tak zaawansowanej sztucznej inteligencji, jaką mamy obecnie, to można by to było zauważyć. E, tymczasem gramy w finale e, Pucharu Hiszpanii, więc jest szansa na drugie trofeum e, Kozayashiego. E, tym bardziej, że wchodzimy przy stanie jeden do zera, ale bramka w finale Pucharu to byłoby coś pięknego. Lekko pada, ale my sobie z tego nic nie robimy. Pojawiamy się i skuteczne dryblingi sobie podbijemy. Ja zapominam przebierać te nasze postacie i zdaję sobie sprawę, że pod tym względem są spore deficyty, ale może Kozayashi po prostu jest e, z japońskich gór, gdzie sypie śnieg, e, bo są to znakomite swoją drogą warunki do, puchu, do jazdy w puchu w Japonii e, i może jest przyzwyczajony. Też możemy tak sobie to powiedzieć. Natomiast teraz świetnie wygrywamy tą piłę, zagrajmy ją tutaj jeszcze bez błędu, e, więc Kozayashi już ta zmiana finałowa naprawdę świetna, a jako że jest wypoczęty, goni go co prawda e, Sabai, ale jesteśmy już naprawdę blisko pola karnego. Uderz tu Kozayashi! No z całej siły, z całej siły chciałem dać pod ladę, ale bałem się też, że po prostu to przeniesiemy. Natomiast to była akcja, którą sam sobie Japończyk zrobił, a że zostajemy tu jeszcze w okolicach pola karnego, to liczyłem, że ta piłka gdzieś do nas trafi. Niestety nie, no więc wracamy, no bo skoro nie zrobiliśmy tej przewagi, no to trzeba, e, trzeba już tutaj pilnować, trzeba już, e, już się ustawiać, no bo to jest zaledwie jeden do zera. Świetnie, Federico Valverde, no to jest naprawdę kot nad koty. Po nim oraz po Judzie Bellinghamie widać jakość. Po Vlachowiczu też czasem, bo czasem, czasem nie. Czyli trochę tak jak po prawdziwym Vlachowiczu, chociaż po nim raczej rzadziej niż częściej. Eee, więc no to jest zawodnik, którego ja nie jestem wielkim fanem. Uważam, że Jeden z bardziej przehypowanych graczy, ale teraz świetne wejście właśnie Jude'a Bellinghama. E, dostaje piłę Kozayashi, spróbujemy wziąć rywali w tę stronę i dośrodkować na lewą nogę, ale Pacella widać, że to już jest doświadczenie, że ziomal e, przestudiował też dos- dokładnie grę Kozayashiego, wie, że to jest zawodnik, który mimo że tę prawą nogę ma nie najgorszą, strzelił nią gola z połowy boiska, e, no to, że jest to zawodnik, który jednak zawsze szuka tej lewej przy dośrodkowaniu. Musimy zagrać tutaj do Trenta, nie było gdzie indziej po prostu. Teraz Trent do Kozayashiego, Kozayashi, dobra, spróbujmy tą prawą. No, no chyba wiadomo już, czemu tej lewej szukamy. E, wracamy na pozycję, bo trochę się tu zagalopowałem. Oj, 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 ale tam było do otwarcia. Ale tam było do otwarcia cała strona. No ale niestety chłopaki bardzo mocno środkiem próbowali, ale patrzcie, zmień stronę. Super, przyjmij sobie to. I ja widzę tego Vlachowicza, no ale to zagranie z tej piłki trochę podniesionej nie miało racji e, bytu. Nie wiem, po co ten ślizg kliknąłem, wiem, że <laughs> przyspieszyło mnie to w sumie, trochę taki Fortnite'owy ślizg nam się z tego zrobił, e, dzięki temu, że ta murawa jest taka namoknięta. Teraz goniliśmy, e, nie wiem kogo w sumie, nie wiem, co to jest za napastnik, natomiast e, po prawej stronie Hector Bellerin, e, no nie popisał się teraz, musimy zgrać to do środka i robimy to bez błędu, a to było naprawdę groźne, e, żeby tej piłki nie stracić. Vinicius, no to musi być lepsze podanie Kozayashi, no to musi być lepsze podanie, natomiast e, udaje nam się potem tę piłkę e, wyskrobać Hectorowi Bellerinowi spod nóg, zagrywamy do Vlachowicza, Vlachowicz jeszcze do nas, to trzeba posadzić. Szukałem strzału po długim, obiecuję, no ale niestety ciężko było tutaj coś z tego wykminić, coś z tego zmieścić, e, ale jest okazja. Dobra, raz poproszę. No ale już ta piłka do nas nie trafi, e, więc e, w sumie dobrze, taka zawiesina szła długo. Jest zwycięstwo, słuchajcie, jest drugie trofeum w tym sezonie dla Realu Madryt. No, może być nawet poczwórna korona w takim razie. No bo co, wygrany superpuchar, wygrany puchar, jak poczwórna korona, jak trzeba mistrzostwo zdobyć. To może być to, to potrójna korona bez mistrzostwa. E, taka, powiedziałbym, trochę mała, trochę specyficzna, ale no może być. Cieszą się, e, słuchajcie, zarówno Kozayashi, jak i Vlachowicz, który to będzie jego chyba pierwsze trofeum z Realem, no bo... No tak mi się wydaje, że on przyszedł dopiero po. Ważne jest jednak to, że jest to powód do radości. Vlachowicz już, już tutaj jest, już się cieszy. Jude Bellingham robi to, po co przyszedł, czyli zdobywa, em, dokłada do gabloty. No i pięknie, pięknie to wygląda, że Kozayashi jest też tego częścią, no ale Fede Valverde, e, kapitan Realu Madryt, to jest cudowny piłkarz. No i zobaczmy. I...
Jej! Mamy to, piękna sprawa. Jest się naprawdę z czego cieszyć. E, czy stoi w szatni trofeum? Stoi w szatni trofeum, piąteczki zbijane. Bo jest to powód do radości, słuszny, fajnie, że udaje nam się tutaj zwyciężyć, fajnie, e, że Kozayashi też jest doceniony przez Carlo Ancelottiego. E, natomiast jeszcze nie jest koniec emocji, na, ale jest to dla nas e, moment, w którym możemy dodać sobie cechę. Niestety brakuje nam tej in, tych in, cech indywidualisty, bo albo możemy pójść w wirtuoza, no ale tu potrzebne są mocne wrzutki, no albo można by było pójść w indywidualistę. Na razie weźmiemy sobie tę ogólną. Wiecie co, no możemy sobie dać stałe fragmenty, ja co prawda... Albo potężne główki. Ja nie jestem wielkim fanem mm, tego, te, tych stałych fragmentów, przyznam szczerze, w sensie y, tego stylu. Ja wiem, że ona jest dłuższa, ale... Dobra, spróbujmy, zobaczmy. Zobaczymy, jak to będzie. Zatem Kozayashi dostaje e, stałe fragmenty jeszcze na koniec tego odcinka. Odcinka, który poprzedza me- mecz w Lidze Mistrzów. Było Lazio, będzie pora na Napoli.